Jedność w rodzinie. Rozdział 5. Wychowanie. Druga Księga Mojżeszowa 10:2. I abyś opowiadał do uszu swoich synów i wnuków, co uczyniłem w Egipcie, i o moich znakach, których wśród nich dokonałem, abyście wiedzieli, że ja jestem Pan. Piąta Księga Mojżeszowa 4:10. Nie zapominaj o dniu, w którym stałeś przed Panem, swoim Bogiem na Horebie, gdy Pan powiedział do mnie: zgromadź mi lud, abym im przekazał swoje słowa, aby nauczyli się mnie bać przez wszystkie dni swego życia na ziemi i żeby uczyli tego swoich synów. List do Efezjan 6:4. A wy, ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu waszych dzieci, lecz wychowujcie je w karności i w napominaniu Pana. Ewangelia Łukasza 11, 11-13. I czy jest wśród was ojciec, który gdy syn prosi go o chleb, da mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy zamiast ryby da mu węża? Albo gdy prosi o jajko, czy da mu skorpiona? Jeśli więc wy, będąc złymi, umiecie dawać dobre dary waszym dzieciom, o ileż bardziej wasz Ojciec Niebieski da Ducha Świętego tym, którzy go proszą. Są potrzebni oboje. Rozmyślam o tych małych dzieciach. Wy wszyscy przypominacie ich sobie, jak mieszkali tutaj w małym domku ze skrzynek. Ich biedny stary tata poskładał im go tutaj za kaplicą. Przypominacie sobie tych malców? Wszyscy ich znamy. Jak biedna mała Ora May, są potrzebni oboje, żeby wychować rodzinę. O Boże, ta okropna sprawa z małżeństwem i rozwodem. Curtis czynił dla nich wszystko, na co było go stać. On pracował ciężko, lecz dziecko, niezależnie od tego, kim ono jest, potrzebuje matczynej miłości, kogoś, kto je kocha. To jest zgodne z naturą, by uspokoić jego uczucia. Doskonałość. 10 czerwca 1956 roku. Wychowanie dzieci. Jeżeli bierzesz sobie żonę albo męża, to przyjmujesz na siebie odpowiedzialność. Musisz pamiętać, być może budujesz dom, piękny dom, ale pamiętaj, że na tobie jako zamężnej kobiecie spoczywa odpowiedzialność za wychowanie dzieci. Inaczej te piękne, gładkie ściany zostaną pokryte brudnymi napisami. Jesteś odpowiedzialna za wychowywanie dzieci. Twoją odpowiedzialnością jest również to, aby je ubrać i wyżywić.
Człowiek ucieka sprzed oblicza Pana. 17 lutego 1965 roku. Wytłumacz mu. Są dwa sposoby czynienia czegokolwiek, a mianowicie dobry i zły. Niedawno miałem na kolanach mojego małego syna Józka i powiedziałem mu, on ma 8 lat, a jakiś mały chłopiec nadepnął mu na palce. On i ten drugi mały chłopiec wszczęli bójkę. Więc ja powiedziałem,
Józku, nie postępuj w taki sposób.
on się tłumaczył
Lecz tato, on mi zrobił...
i ja powiedziałem,
To, co on uczynił, nie ma znaczenia. Pamiętaj tylko, Józku, że... Czy miłujesz swego ojca?
on odparł.
Tak, tato.
Rzekłem,
Więc pamiętaj, że ludzie będą widzieć w tobie syna kaznodziei. Jeśli uczynisz coś złego, to oni powiedzą:
Czy ten kaznodzieja pozwala swemu dziecku czynić coś takiego?
otóż my wiemy, że oni sami czynią to mimo wszystko, my to wiemy. Lecz jako chrześcijanie staramy się wychowywać nasze dzieci właściwie. Dobrze jest postępować tak przez cały czas, robić to, co słuszne. Nigdy nie stawaj po drugiej stronie. No więc ja powiedziałem,
Zrozum, to nie odzwierciedla tylko ciebie, Józku, lecz także to, w obronie czego my stoimy. Odzwierciedla to twoją matkę, twoje siostry, odzwierciedla to twego ojca i samą sprawę rodziny, a w konsekwencji odzwierciedla to Jezusa Chrystusa. Nie chcesz przecież tak postępować. Nasz Pan mówił nam, że jeżeli ktoś uderzy nas w policzek, to trzeba mu nadstawić drugi.
oczywiście, trochę trudno jest myśleć o takich rzeczach małemu, impulsywnemu chłopcu. Lecz tak czy owak, wyjaśnijcie mu, że tak nie powinien postępować. Wpływ. 12 stycznia 1963 roku. Szacunek i respekt. Kiedy ten młody prorok szedł drogą pod górę, przyszedł do pewnej miejscowości. I już wcześniej wypadły mu włosy. Gdy tak szedł, biegły za nim dzieci i wołały.
Dlaczego nie poszedłeś w górę z Eliaszem, ty stara łysa głowo?
Nie miały respektu do niego. Co uczynił Elizeusz? Odwrócił się i w mocy ducha przeklął te dzieci. Co się wtedy stało? Dwa niedźwiedzie wyszły z lasu i rozszarpały 42 dzieci, które były wśród nich. To prawda. Tego nie wolno wam czynić. Być bez respektu, bez bojaźni. Musicie Boga respektować. Gdyby ojcowie i matki mówili tym rodzicom,
Widzicie, dzieci, mówią, że Eliasz został wzięty w górę. Nie możemy tego osądzać. Nie wiemy, czy to prawda, więc najlepiej jest o tym nic nie mówić. Omijajcie go, gdy przechodzi. Słyszeliśmy, że on dzisiaj przyjdzie do miasta i będzie prowadził liczne zgromadzenie. Gdy on przyjdzie, a wy dzieci spotkacie go w drodze do szkoły, to pozdrówcie go po prostu. Dzień dobry, kaznodziejo, albo dzień dobry panu, lub jakoś tak. Pozdrówcie go.
Lecz w domu niewątpliwie powiedziano im coś innego. One słyszały, jak tata i mama śmiali się przy stole i mówili:
Kto to może wiedzieć? Mówi się, że ten stary świętoszek został zabrany w górę. Czy możecie wierzyć w coś takiego? Opowiadają, że ten łysy facet, łysy jak dynia, chociaż nie ma jeszcze 35 lat, przyjdzie tutaj. Mają mieć miejsce zgromadzenia uliczne. On oczekuje od nas, byśmy wierzyli w takie głupstwo. Kim on w ogóle jest? A on ośmiesza się przez to i nic poza tym. Swoją drogą on nawet nie przychodzi też do naszego zboru. Dokładnie jak Eliasz, który również nie przychodził do naszego kościoła. Może jest to ten sam rodzaj czarów, to samo oszustwo jak w przypadku Eliasza.
Oni mu nie wierzyli. Tego nauczyli też dzieci w domu. Gdyby była im podana bojaźń i respekt, przyszłyby do proroka, by się za nich modlił. Lecz nauczono ich chichotać się, śmiać się i drwić. Tak samo jest z dzisiejszymi dziećmi. Zbyt wiele drwi się z ulicznych zgromadzeń. Oni drwią, gdy głosi się Ewangelię. Elizeusz przeklął je w imieniu Pana. To nie stało się z powodu tych dzieci, lecz z powodu braku bojaźni rodziców, którzy wychowali te dzieci bez szacunku i bez respektu względem Boga. Respekt. 15 października 1961 roku. Udzielaj wskazówek. Przedstawmy teraz w małym dramacie Szymona. On był zwykłym człowiekiem. Jego ojciec też był zwykłym człowiekiem, rybakiem. I prawdopodobnie pewnego dnia, jak czytałem o nim w krótkim opowiadaniu, oni zarzucali sieci. Koniecznie potrzebowali ryb, bo mieli jakieś długi do spłacenia. Zawsze się modlił, zanim wyruszyli na połów. Tamtego dnia złowili wielką ilość ryb. On nazywał się Jonasz, jak wiecie. Usiadł na burcie łodzi, objął swym ramieniem Szymona i rzekł:
Szymonie, mój synu, myślałem, że pewnego dnia zobaczę Mesjasza. To było nadzieją naszego ludu od czasu, gdy wyszliśmy z Egiptu, gdy dowiedzieliśmy się, że jest obiecany Mesjasz. 4000 lat minęło, synu, wielu wielkich mężów proroków umarło, wyczekując go.
Ja myślałem, że on przyjdzie w mojej generacji. Lecz teraz starzeję się i prawdopodobnie już go nie zobaczę. Lecz Szymonie, chcę, byś pamiętał, ty i Andrzej, że on prawdopodobnie przyjdzie w waszej generacji. Ja już się zestarzałem i jestem gotowy odejść do mego ludu. Starałem się was wychowywać właściwie, chłopcy. Starałem się was wychowywać według słowa. Słuchajcie teraz. Otóż, Szymonie i Andrzeju, zanim powstanie prawdziwy Mesjasz, będzie się dziać wiele rzeczy pod płaszczykiem Mesjasza. To będzie czynił nieprzyjaciel. Lecz nie zapomnij, Szymonie i ty, Andrzeju, trzymajcie się zawsze słowa, nie opuszczajcie słowa. Pamiętajcie, że Mesjasz, tak jak Mojżesz, będzie prorokiem. Dokładnie tak jest. On mógłby być jakimś wielkim, kościelnym, intelektualnym olbrzymem, zdolnym do wyjaśnienia słowa. On mógłby czynić podobne sprawy, lecz Biblia mówi, on będzie takim jak Mojżesz, prorokiem. Amen. Otóż w ten właśnie sposób go poznacie.
I pewnego dnia, kiedy Szymon i Andrzej przyszli do jego obecności, Jezus tam stał. O nim właśnie powiedział mu Andrzej.
Znaleźliśmy Mesjasza.
Wyobrażam sobie, że Piotr myślał w ten sposób, a raczej Szymon, bo tak on się wówczas nazywał.
Andrzeju, ty chyba jesteś w gorącej wodzie kąpany. Pójdę z tobą i sam zobaczę.
Więc kiedy on przyszedł do Jezusa, Jezus powiedział:
Ty się nazywasz Szymon, jesteś synem Jonasza.
To wystarczyło. To było właściwe. On mu uwierzył i przyjął go w taki sposób. Potem otrzymał klucze do królestwa, bowiem dzięki objawieniu od Boga on wiedział, że to jest Mesjasz. On był Mesjaszem według Pisma Świętego. On był prorokiem, a oni nie mieli proroka już 400 lat, od czasu Malachiasza. A tutaj stał mąż, który gdy tylko go zobaczył, nie tylko wiedział, kim był, lecz wiedział również, kim był jego bogobojny ojciec, który udzielał mu wskazówek. Na tym była sprawa załatwiona. Chcielibyśmy widzieć Jezusa 4 lipca 1962 roku. Prowadzić dzieci do Chrystusa. Otóż jedność w społeczności pomiędzy Bogiem i Jego dziećmi uległa zniszczeniu w momencie, kiedy Ewa przestała wierzyć w jeden mały fragment, tylko w jedno małe słowo od Boga. Nie chodziło o całą Biblię. Niektórzy mówią,
Ja nie wierzę całej Biblii, wierzę połowie Biblii.
ona jednak miała wierzyć w całość, w każdą odrobinę. Nie tylko zerwała się społeczność z Bogiem, lecz została zerwana także jedność pomiędzy mężem i żoną.
Nie wierzę, by jakieś małżeństwo mogło być takie, jak powinno, jeśli nie ma w nim jedności pomiędzy mężem, żoną i Bogiem. Tak jest. Oni wydają na świat dzieci i robią z nich przestępców. Dają im papierosy, wódkę, grają w karty przed nimi, piją alkohol w ich obecności. Niezależnie od tego, jak bardzo są wierni swoim ślubom małżeńskim pod względem seksualnym, jest to cielesne. Panuje tam duch, a jest to duch grzesznego taty i mamy, więc bez względu na to, jak wierni są względem swoich dzieci, obróci się to w kierunku zła. Mówicie,
Ale ja znam mężczyzn i kobiety, którzy nie uczyni złych rzeczy swoich dzieci, choć nie byli chrześcijaninami.
tak, ale to, że nie prowadzili ich do Chrystusa, było najgorszą rzeczą, jaką mogli zrobić, nie mówiąc o innych sprawach. Widzicie, nie prowadzili dzieci do Chrystusa. Bez jedności z Bogiem nie może więc być prawidłowego związku. Społeczność jest zniszczona. Jedność z Bogiem. 11 lutego 1962 roku. Musicie nauczyć go czytania Biblii. Wydaje mi się, że dzisiaj jest wiele przestępstw popełnionych przez nieletnich w naszym kraju. Uważam, że tak naprawdę to zaczyna się już w domu. Uważam, że rodzice zaczęli odpuszczać. Jeżeli dziecko wyrastało w dobrym, staromodnym, pobożnym domu, nie mówię, że to wystarczy, na pewno nie, ale z pewnością będzie to miało dobry wpływ na to dziecko. Sądzę, że domy, w których dzieci były źle wychowywane, biegały swobodnie po ulicy i po prostu żyły bez kontroli, podczas gdy matka stała w barze, a ojciec... Oni nie troszczyli się o to dziecko. Inna rzecz, oni go nie kochali i nie przywiązywali się do niego na tyle, żeby zatroszczyć się o nie, kiedy było młode. Musicie nauczyć go miłości i szacunku i czytania Biblii. Wpływ. 14 listopada 1963 roku. Rozsądnie myślący ojciec. Co gdyby mój mały Józek, który ma 7 lat, chciał pójść ze mną na polowanie i zacząłby krzyczeć i płakać, wziąłby moją automatyczną strzelbę, załadował ją nabojami i powiedział:
Ja umiem zastrzelić królika, tato.
pomimo że on bardzo chciałby to zrobić, ja bym mu na to nie pozwolił, ponieważ ja znam się na tym lepiej niż on. Co gdyby twoje małe dziecko, które ma 1,5 roku, widziało cię golącego się brzytwą i krzyczałoby, że chce tą brzytwę? Zobaczyłoby, jak się golisz i chciałoby robić to samo. Patrz, ty wiesz, co jest najlepsze dla niego. Przecież nie pozwolisz mu wziąć jej do ręki, jeśli jesteś rozsądnie myślącym ojcem. Nie zrobisz czegoś takiego. Trzymasz ją poza zasięgiem tego dziecka. Rozpadanie się świata. 16 grudnia 1962 roku.
Obdarowywanie. To jest tak jak w wypadku moich dzieci. Ja nie dostawałem niczego, kiedy byłem dzieckiem. Matka kupowała zazwyczaj jedną paczkę cukierków i rozdzielała je nam, każdemu dwa lub trzy. Na święto Bożego Narodzenia otrzymywaliśmy może jakąś małą trąbkę albo mały kapiszonowy pistolet czy coś w tym rodzaju. Widziałem inne dzieci z sankami, rowerami, w dobrych ubraniach, w ciepłych kurtkach. To po prostu sprawiało, że czułem się źle i mówiłem sobie:
Jeżeli kiedykolwiek będę miał moje własne dzieci, uczynię dla nich wszystko, co w mojej mocy.
ja byłbym gotowy chodzić głodny, aby kupić coś dla moich dzieci. I kiedy Billy był jeszcze małym chłopcem, kupiłem mu trójkołowy rowerek. I ja bym mu dał wszystko. Meda zrobiłaby wszystko. Poświęciłaby własne ubrania i inne rzeczy, aby tylko coś mu dać. Jednak czy wiecie, co zauważyliśmy? Kupiłem mu mały trójkołowy rowerek, mały łuk i strzały i tym podobne, a zastałem go gdzieś na podwórku grzebiącego w ziemi łyżką czy patykiem. Rozumiecie? Powiedziałem sobie:
Następnym razem będzie inaczej.
widzicie, jeśli człowiek da coś komuś prosto do ręki, oni tego nie chcą. Tu chodzi o coś, co wymaga pewnego poświęcenia. Kościół i jego stan. 5 sierpnia 1956 roku. Dwa kolana taty. Pewnego poranka siedziałem w pokoju. Mała Rebeka wybiegła, usiadła okrakiem na mojej nodze, objęła mnie swoim ramieniem i powiedziała, że jest córeczką tatusia. Ona mnie obejmowała. Mała Sara wyskoczyła z łóżeczka w swojej małej piżamie i przybiegła jako następna. Ona jest małą dziewczynką o brązowych oczach. Mała Rebeka rzekła,
Saro, nie przychodź, ja mam całego tatę dla siebie. Tata jest cały mój.
a mała Sara, jej małe wargi zadrżały, opuściła swe małe brązowe oczy. Skinąłem na nią w ten sposób i wysunąłem drugie kolano. Ona przyszła i usiadła na nim okrakiem. Rebeka ma dłuższe nogi, więc one sięgały na podłogę. A mała Sara kiwała się, więc objąłem ją rękami. Ona zerknęła na Rebekę i powiedziała:
Rebeko, ty może masz całego tatę, lecz tata ma całą mnie.
Mianowanie diakonów 20 lipca 1958 roku.